piętnastego kwietnia odbył się coroczny rodzinny rajd rowerowy organizowany przez stowarzyszenie Sama Rama. Uczestnicy spotkali się na terenie Polickiego Ośrodka Sportu i Rekreacji.
Witam wszystkich serdecznie na kolejnym rajdzie pod hasłem Rodzinny Rajd Rowerowy. Rodzina jest dzisiaj nieduża, ale miło nam, że wyście przyjechali. Pogoda nie nastraja wszystkich po tygodniowym deszczu. Wszyscy się martwili, że dzisiaj też będzie lało.
Przed rozpoczęciem rajdu organizator przedstawił plan wycieczki.
Odwiedzimy kościół w Tatyni. Kościół bardzo y, ciekawy, bo jedyny w naszej y, województwie zachodniopomorskim, zbudowany na jednym słupie. Y, pojedziemy do Jasienicy, y, z, zobaczymy ruiny klasztoru i potem wrócimy na przystań na ulicę Dębową, gdzie będzie ognisko, upieczemy kiełbaski.
Podczas rajdu rowerzyści mogli obejrzeć panoramę nowo powstałej fabryki polimerów, zobaczyć siedemnastowieczny ryglowy kościół pod wezwaniem świętego Pawła w Tatyni oraz dwa pobliskie cmentarze. Grupa odwiedziła też Jasienicę, gdzie wysłuchano opowieści o młynie Steffena i o wieży kościoła pod wezwaniem świętych Piotra i Pawła. Pod koniec rajdu uczestnicy otrzymali pamiątkowe plakietki.